Lalce Amal włożono do ręki niebiesko-żółtą flagę i przyniesiono ją aleją od lwowskiej opery do pomnika Tarasa Szewczenki. Towarzyszyły jej dzieci i dorośli. Pochód z tym 3,5-metrowym symbolem dzieci uchodźców został powitany przez lwowski chór Dudarek, który wykonał legendarną piosenkę Oj u luzi czerwona kalina. Małą Amal do Lwowa przywiozła Tracy Seward, producent, która wraz z kolegami z branży filmowej chciała zwrócić uwagę na ukraińskie dzieci, czyli małych uchodźców.
В Україні вже понад 200 дітей було вбито росіянами.
Do tej pory na Ukrainie Rosjanie zabili ponad 200 dzieci, tysiące dzieci straciło domy i zostało zmuszonych do opuszczenia swoich rodzinnych miast.
Фактично тисячі дітей втратили свої домівки, змушені були залишити свої рідні міста для того, щоб, власне, підтримати Україну і привернути увагу світу до цієї проблеми.
Małą Amal przywieziono do Lwowa, aby wesprzeć Ukrainę i zwrócić uwagę świata na problem masowego zabijania dzieci podczas tej wojny.
Mała Amal odwiedziła też miasteczko migrantów w Parku Stryjskim. Tam mogły ją zobaczyć rodziny uchodźców wewnętrznie przesiedlonych. Uciekinierzy z ogarniętych walkami terenów mieszkają czasowo w domach modułowych, które powstały jako wspólna inicjatywa polskich i ukraińskich władz.